Ze wszystkich sławnych mężów, jacy kiedykolwiek żyli, najbardziej chciałbym być Sokratesem. Oczywiście nie tylko dlatego, że był wielkim myślicielem, bo ja też jestem znany z tego, że mam parę głębokich myśli. No nawet jeżeli kręcą się one ciągle, ciągle wokół pewnej szwedzkiej stewardessy i pary kajdanek. Nie, to, co tego najmędrszego z Greków czyni tak atrakcyjnym dla mnie, to jest jego odwaga w obliczu śmierci. Był gotów raczej umrzeć, niż wyrzec się swoich zasad. No ja osobiście nie jestem tak pozbawiony lęku przed umieraniem i na każdy niemiły odgłos, na przykład rozrusznika w aucie, ja się chcę natychmiast chować w ramionach osób, z którymi akurat rozmawiam. No i wreszcie dzielna śmierć Sokratesa przydała jego życiu prawdziwego znaczenia, którego mojemu istnieniu absolutnie brak, choć ma pewne znikome znaczenie dla władz podatkowych. Muszę wyznać, że wielokroć próbowałem wśliznąć się w sandały tego wielkiego filozofa, <laughs> ale jakkolwiek często bym to czynił, zapadłem od razu w drzemkę i mam taki oto sen. Miejscem akcji jest moja cela więzienna. Zwykle jestem sam i medytuję nad jakimś głębokim problemem racjonalnej myśli. Na przykład, czy dany przedmiot można nazwać dziełem sztuki, jeśli używać go do czyszczenia pieca. Teraz odwiedzają mnie Agaton i Symiasz.
Sokratesie!
Sokratesie!
Sokratesie! Sokratesie!
Sokratesie!
I co? Jak upływają ci więzienne dni?
Agatonie, czyż można mówić o więzieniu? Przecież tylko moje ciało można uwięzić. Mój duch wędruje wolny, nieograniczony przez cztery ściany. Dlatego zaprawdę pytam, czy więzienie w ogóle istnieje?
No, a jakbyś chciał wyjść pospacerować?
<laughs> O, bardzo dobre pytanie. Tego nie mogę.
Dobra, wiesz co? Nie mamy dobrych wieści! Zostałeś skazany na śmierć!
Smuci mnie, że spowodowałem spór wśród Senatu.
Właśnie żadnego sporu, jednomyślnie. I to za pierwszym głosowaniem.
Naprawdę? No ja liczyłem jednak na trochę większe poparcie.
No ale Senat rozzłościły twoje idee utopijnego państwa.
Może faktycznie nie powinienem był proponować filozofa na króla.
No, tym bardziej, że cały czas chrząkałeś i pokazywałeś na siebie.
Mimo to, ja nie uważam moich oprawców za złych.
A ja.
Ani ja.
Tak, no bo czymże jest zło, jeśli nie nadmiarem dobra?
Jak to?
No, rozważcie to tak. Jeżeli ktoś zaśpiewa piękną piosenkę, to to jest piękne. Ale jeżeli śpiewa bez ustanku, to drugiego zaczyna boleć głowa.
Tak, no.
A kiedy już zupełnie nie chce przestać śpiewać, to ma mu się ochotę wetknąć skarpetę w gardło.
<laughs> Zgadza się. No.
Kiedy więc wyrok ma być wykonany?
Która godzina?
Dziś!
Potrzebują celi.
Dobrze! Niech więc tak będzie. Niech mi odbiorą życie, ale niech zostanie zapisane, że wolę raczej umrzeć, niż wyrzec się zasad prawdy i swobody poszukiwań.
Nie płacz, Agatonie.
Nie płaczę, to alergia.
Ale bowiem dla człowieka ducha śmierć nie jest kresem, lecz początkiem.
Co?
Muszę się chwilę zastanowić.
Panie, nie spiesz się.
Prawdą jest, Symiaszu, że człowiek przed narodzeniem nie istnieje, czyż tak?
Tak, to prawda.
I po śmierci też nie.
Tak, z tym też się zgadzam. Więc?
No więc chwileczkę, jestem trochę skołowany. No wiecie chyba, że dają tu człowiekowi do jedzenia mięso jagnięce i ono nigdy nie jest dobrze przyrządzone.
Większość ludzi uważa śmierć za ostateczny kres i dlatego się jej lęka.
A no tak, tak, no bo śmierć jest stanem niebytu. Co nie jest, tego nie ma. No a więc śmierci nie ma. Istnieje tylko prawda. Prawda i piękno są zamienne, choć są przejawami siebie nawzajem. Powiedzieli konkretnie, co zamierzają ze mną zrobić?
Cykuta.
Cykuta?
No wiesz, ten czarny płyn, co przeżarł ci ostatnio marmurowy stolik.
Naprawdę?
Ej, ale pytali się, czy będziesz się starał nie robić scen, bo to przeszkadza podobno innym więźniom. Ha, ale myśmy powiedzieli, Sokrates? Sokrates w życiu! On woli umrzeć za swoje idee, niż się ich wyrzec!
A, no tak, słusznie, słusznie.
Nie pojawiło się może w rozmowie słowo wygnanie?
Nie, no w tamtym roku przestali wyganiać, bo za dużo biurokracji z tym było.
No słusznie. Jeszcze coś nowego.
A, właśnie, właśnie. Spotkałem ostatnio Izoscelesa. On ma fantastyczny pomysł na nowy trójkąt. Wyobraź sobie, że...
Pięknie, pięknie. Słuchajcie, no ja będę z wami zupełnie szczery. No ja nie chcę jeszcze odchodzić, jestem za młody.
Ej, ale to twoja szansa, szansa, żeby umrzeć za prawdę.
Nie zrozumcie mnie źle. Ja nie mam nic przeciwko prawdzie. Ale w przyszłym tygodniu jestem umówiony w Sparcie na kolacji. Tym razem ja stawiam. No nie chciałbym tego stracić. No zresztą wiecie sami. Ci Spartianie od razu biorą się do bitki.
Czyżby najmądrzejszy z naszych filozofów był tchórzem?
Nie jestem tchórzem! No i nie jestem bohaterem, jestem gdzieś po środku.
Pełzającym robakiem?
No czymś w tym rodzaju.
Czekaj, no przecież tyle razy dowiodłeś nam tego, że dusza jest nieśmiertelna.
No już, wiesz co? Wielu rzeczy dowiodłem. Tak zarabiam na czynsz. Teorię, małe obserwacje, dowcipna wypowiedź, czasem jakaś maksyma. Dzięki temu nie muszę zbierać oliwek. No ale nie oszukujmy się.
Ty, no ale tyle razy mówiłeś, że śmierci nie ma.
No i nie ma! Na papierze. Filozofia już nie jest taka logiczna, kiedy się opuści szkołę.
A wieczne formy?
O, no właśnie.
Przecież sam mówiłeś, że jak ktoś żyje, to nie umiera nigdy!
No dobrze, ale miałem na myśli głównie przedmioty ciężkie. Posąg albo coś w tym rodzaju. Z ludźmi jest zupełnie inaczej.
Czekaj, czekaj, czekaj. Mówiłeś, że śmierci nie ma, bo to jest to samo co sen. Sen to co śmierć, śmierć to co sen, więc...
Dobra! Ale różnica w tym, że kiedy się jest martwym, a ktoś woła wstawać wszyscy już rano, to bardzo ciężko znaleźć pantofle.
Który tutaj pije cykutę?
On! Ojej, ale wielki Kubas musi tak dymić?
Musi, masz wypić to do końca.
Nie, nie błagam, nie! Nie! Nie!
Senat zmienił zdanie! Zostajesz ułaskawiony i obdarzony honorami!
Wreszcie! Wreszcie nabrali rozumu! Jestem wolny! Wolny! A nawet będę obdarzony honorami. Prędko, Agata mnie Symiaszu, bierzcie mój bagaż. No muszę się spieszyć. Przecież Praksyteles będzie chciał wkrótce zacząć moje popiersie.
To się dzieje za szybko, oni nie wiedzą, co robią.
No, chyba nie.
Zanim jednak pójdę, to opowiem wam jeszcze jedną małą przypowieść.
O, zaczyna się.
Otóż w pewnej jaskini mieszka grupa ludzi, która nigdy nie oglądała blasku słońca. I jedyne światło, jakie znają, to chybotliwy blask kilku świec, których używają, chodząc po jaskini.
Czekaj, czekaj, czekaj. Mieszkają w jaskini i mają świecę?
No mają i już.
Wiesz co, ale nie brzmi to zbyt przekonująco.
No nie możesz tego na chwilę uznać.
Dobra, no nieważne, no i słucham, co dalej?
I oto pewnego dnia jeden z nich wychodzi i ogląda świat na zewnątrz.
Tak, w całej jego okazałości.
Dokładnie, w całej jego okazałości.
Tak, i wraca pewnie do środka i opowiada o tym innym, co?
Nie.
Nie wraca?
Nie. Otwiera kram z mięsem, żeni się z tancerką i umiera w wieku 42 lat na wylew. Tu zwykle budzę się zlany potem i jedynie wędzony łosoś i lampka wina mogą mi przywrócić spokój.